Siemanko, witamy Was w kolejnym odcinku. Tym razem będzie coś dla Was. Prosiliście o sernik dyniowy, więc dzisiaj spełniamy Wasze życzenia. Będzie bardzo kremowy, aksamitny sernik z dodatkiem puree dyniowego i do tego korzenne ciasteczka.
Zaczynamy od spodu. Ciasteczka korzenne musimy rozdrobnić na piasek, po czym dolejemy roztopione masło i to jest spód do naszego sernika. Przygotowałyśmy sobie wcześniej tortownicę. Ja zawsze mówię, że w tortownicy sernik jest ekskluzywny, bo wygląda jak tort.
No tak.
Wykładamy tylko spód papierem do pieczenia, boków niczym nie natłuszczamy.
Jeśli chodzi o spód, to nie zamieniajcie tych ciasteczek korzennych, bo one nadają taki fajny posmak. Na upartego, jak ktoś chce, jak to u mnie mama czasem mówi, możecie zamienić sobie na herbatniki. Ale lepsze są ciasteczka korzenne, dostaniecie w każdym sklepie. No i zrobimy z tego... Co? Zrobimy?
Piasek.
Piasek.
Do zblendowanych ciasteczek wlewam roztopione masło i ponownie wszystko miksuję.
Ale to już pachnie. Przekładamy. Ale fajny kolor się zrobił.
Typowy jesienny kolor.
Tak. I co teraz z tymi ciasteczkami? Delikatnie łyżką rozprowadzamy po całej formie.
Jeżeli chodzi o gramaturę do przepisu oraz wymiar formy, wszystko jest podane pod filmem.
No i teraz sobie tak dociskamy do boków łyżeczką, może być też szklanka, wam fajny rancik powstanie. I tak przygotowany spód włożymy do lodówki na czas przygotowania masy serowej.
Masy. Tutaj mamy mieszankę dyni piżmowej klasycznej, ale możecie też wykorzystać dynię Hokkaido, która ma nieco intensywniejszy kolor i nie trzeba jej obierać, za to ją uwielbiam.
Dokładnie, no jak zrobić takie puree, kochani? To jest bardzo proste. Kroicie na kawałki dynię, oczywiście obieracie z tych włókien i z tych pestek, pozbywamy się tego. Ja zawsze ze skórką, nie wiem, czy Ty zawsze obierasz na surowo, ale ja sobie ze skórką też.
Ja ze skórką, bo później łatwiej obrać po upieczeniu.
Dokładnie. Temperatura to tak 175 stopni, no i w zależności od tego, jakiej wielkości macie kawałki, jakiej wielkości jest dynia, U mnie zazwyczaj to jest 15-20 minut w piekarniku, później ją obieram i blenduję na pire. I mamy to.
Jeszcze chciałam dodać, że kiedy macie dużą dynię, to i chcecie przygotować więcej tego pire, to oczywiście możecie i włóżcie sobie do pojemniczków, możecie zamrozić i wykorzystywać kiedy chcecie, na przykład właśnie do sernika.
Jeśli chodzi o masę serową, istotne jest, żeby wszystkie składniki miały temperaturę pokojową. My mamy tutaj twaróg półtłusty, oczywiście zmielony, najlepiej dwu- albo trzykrotnie. Przekładam do misy miksera. Do twarogu dodajemy cukier brązowy. Nie zamieniajcie go, proszę Was. Ten cukier powoduje, że smak tego sernika jest taki głęboki, bym powiedziała.
Taki karmelowy, taki intensywny.
Tak, jest intensywny, jest naprawdę super. Możecie też cukier brązowy zamienić na cukier trzcinowy. Przyprawy. U nas mamy tak, cynamon, mielone goździki i mieloną gałkę muszkatołową.
Gałka. Możecie też dodać nieco imbiru i skórki otartej z pomarańczy. <laughs>
Nie, nie, ja się śmieję, bo u nas mama zawsze dodaje wszędzie pomarańcze.
Tak.
Jesień się zbliża, więc Dorota teraz wszędzie u mamy będzie pomarańcza, pozdrawiamy.
Tak, pomarańcza jest wszędzie.
<laughs> No to siup, przyprawy.
No, przepis jest banalny, bo wszystko dodajemy do misy.
I teraz, uwaga, zamiast śmietanki, do sernika najczęściej dodajecie masło albo śmietankę, albo mascarpone.
Albo mascarpone.
A tutaj dodajemy kwaśną śmietanę. <laughs> Jest taki kremowy, powiem Wam, no musicie zrobić, no. Teraz będę to miksowała na wolnych obrotach, chwilkę i stopniowo będę dodawała jajka. A, jeszcze zapomniałam o najważniejszym. Od razu dodajemy pire z dyni. To jest bardzo prosty przepis, jak widać. Wszystko właściwie wrzucacie do jednej miski. Przy łączeniu składników możecie poszaleć i możecie włączyć takie szybsze obroty, ale jak już będę dodawała jajka i skrobię ziemniaczaną, to już nie będę mieszać na szybkich, tylko na wolnych obrotach, żeby nie napowietrzać sernika. Bo jak napowietrzymy sernik, to co się stanie, Dorothy, w piekarniku?
Sernik Wam będzie pękał, bo będzie wyrastał, wyrastał, wyrastał i w rezultacie będziecie mieć takie dziury. Więc my tego chcemy uniknąć, więc nie napowietrzamy masy serowej.
Dokładnie. I teraz sobie włączę na jedyneczkę i powoli jajeczko po jajeczku i do tego już siup, cała skrobia.
Mamy to. Przekładamy. No i pieczemy. I to jest tyle.
Mogę spróbować, ja uwielbiam surową masę serową.
Możesz. Jeszcze po wypieczeniu udekorujemy bitą śmietaną. Dobra? Się oblizuje, to znaczy, że dobre.
Pyszne.
Będziemy sernik piekły w kąpieli wodnej. Dlaczego? Doroti.
Dzięki temu sernik jest wilgotny, nie pęka i nie przypala się z wierzchu. Więc zachęcam do tego, żeby piec serniki w kąpieli wodnej. Szczególnie, że serniki powinny być bardzo kremowe. Więc dzięki temu, że właśnie jest ta kąpiel wodna, te serniki mają super kremową konsystencję.
I będziemy też sernik piekły w niskiej temperaturze. Na początek 170 stopni, funkcja góra-dół przez 10 minut. Następnie obniżamy temperaturę do 130 stopni i pieczemy tak godzinę. Ok, mamy to.
Mogę wyrównać?
Możesz, oczywiście.
Jeżeli chodzi o studzenie, sernik studzimy w uchylonych drzwiczkach drzwierzach. Jeżeli chodzi o studzenie, to sernik studzimy w uchylonych drzwiczkach piekarnika około 15 minut, po czym wyjmujemy na kratkę i pozostawiamy do całkowitego wystudzenia. Najlepszy sernik to sernik bardzo dobrze schłodzony.
Ja też taki lubię.
Dobrze, przejdziemy.
A, bo to jeszcze nie koniec, właśnie.
Nie koniec, moja droga, przechodź.
No ta kąpiel wodna właśnie. Jak ktoś Was robił, napiszcie, czy robicie w kąpieli wodnej, jak pieczycie serniki.
Bierzemy standardową blaszkę z piekarnika. Może być też mniejsza blaszka, taka na ciasto. Wlewacie zagotowaną wodę. Tutaj mam w garnku, przeleję sobie, ale nie będę tego wlewać na blacie, tylko dopiero w piekarniku. Istotne jest, żeby w trakcie pieczenia nie otwierać piekarnika, bo chcemy, żeby ta para pozostała wewnątrz, a nie na zewnątrz.
Na wypieczony i wystudzony sernik dyniowy wyszprycuj ubitą śmietanę z niewielką ilością cukru pudru. Wierzch posyp cynamonem i udekoruj ciasteczkami korzennymi.
Kochani, sernik gotowy, ale Justyna, chciałabym Ci zwrócić uwagę, że z taką łyżeczką nie masz co startować do tego sernika, bowiem to jest wersja ekskluzywna, więc do niej można tylko ze złotym widelcem.
A dlaczego? Ach, trzeba być prostym w życiu, nie? Nie.
Ale zobaczcie, kochani, rewelacja, prawda? Kremowy, delikatny, aksamitnie gładki. Taki powinien być perfekcyjny sernik. Jestem przekonana, że ten taki jest. Mogę od Ciebie?
A teraz coś zrobię. Uwaga.
O!
To jest takie u mnie.
Ja się rozpływam. Jest przepyszny.
Dobre, bardzo dobry, kremowy. Jak lubicie kremowe, ciężkie serniki. To nie jest taki puszysty, delikatny, tylko jest...
Tak. Ale nie jest zbity.
Nie, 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 nie.
Nie, jest kremowy taki.
Jest bardzo delikatny, kremowy, ale nie puszysty. O! A jak takie lubicie, to musicie zrobić ten przepis.
Dokładnie. Po więcej serników odsyłamy Was na nasz kanał. Moi drodzy, tutaj sernik latte, sernik z aperolem, delikatny, na zimno, więc koniecznie przejrzyjcie nasz kanał, bo tam mnóstwo przepisów na kremowe i pyszne serniki.
A jeżeli ktoś jeszcze chce więcej przepisów, to zajrzyjcie na naszą stronę. Z Wami widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!
Pa! Kochani, przypominam, że widzimy się w każdą środę o godzinie 17, a jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to odsyłam Was tutaj.